Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Patryk z kanału Początkujący Rolnik. Dziś widzimy się na działce z pszenżytem. I teraz pytanie, <clears throat> co wybrać? Czy sypnąć saletrzaku 100 kg na ten hektar i 100 kg na pszenicę? Czy wybrać mocznik 12,5 kg na 300 litrów i opryskać to po prostu? Czy wybrać saletrzaka, czy wybrać mocznik? Jesteśmy na działce z pszenżytem. Zaraz obrócimy kamerę i pokażemy Wam, jak wygląda pszenżyto i co po prostu wybrać. Piszcie w komentarzach, co jest lepszą alternatywą. I sensownie brzmi mocznik, bo jest 12,5 kg na 300 litrów. A i też sensownie brzmi saletrzak, no bo jest tańszy, 100 kg w przeliczeniu na 200, no 250 kg. Dokładnej ceny jeszcze nie znam, ale około 250 kg, przepraszam, 250 złotych za 50 kg, czyli 5000 za tonę, czyli jakieś 1000 złotych za saletrzaka. Skoro 12,5 kg, nie wiem po ile jest mocznik, muszę jutro podjechać na składnicę i na skład podjechać, przepraszam, uczę się obsługi gimbala, bo przyszedł nowy. Muszę się dowiedzieć, ile kosztuje mocznik. Przerzucę Was na drugą kamerkę. Tak wygląda pszenżyto. No są miejsca takie słabsze, gdzie nie są tak zagęszczone, aczkolwiek i tak jest nieźle, moim zdaniem. Chwastów jeszcze jako tako nie widać. Są jakieś tam, wiadomo, ten perz jest, no ale widać dużo, że on wysechł i leży na wierzchu, że on się nie rozkorzenia, nie puszcza następnych korzeni, jest dużo wydartego tego perzu na wierzch. I tak to wygląda. Są miejsca takie gęste jak tu, jak tu jest gęściej posiane, zbronowane dwa razy było, więc dużo ziaren jest Przykrytych i nic praktycznie nie zostało na wierzchu. Tu w tej skibie tu stała woda, no niestety w bruździe. W bruździe tu nic nie ma, ale za to na końcu jest. No niestety, no. Tu znowu jest na przykład gęsto w bruździe. Takie są nasze działki, taki jest urodzaj słabej gleby. No trzeba robić tak. Strasznie przepustowa ta ziemia, tu jest strasznie piaszczysto. Piąta, szósta, w pół do siódmej. I po prostu trzeba walczyć z tym, jak się da, żeby ani nie wysuszyć, ani żeby nie stała woda, bo jak się nie ruszy, to stoi woda, że można sobie siać ryż. Tak się prezentuje działka, tak się prezentuje pszenżyto. O. A już są dwa liście. Jeśli możecie mi napisać w komentarzach, czy taka barwa liścia, co to jest? Czy to jest rdza? Czy to po prostu, o, na przykład tutaj jest takie przebarwienie. Czy to jest, co to dokładnie jest? Co zastosować? Mamy oprysk na chwasty Alkalin KB plus SI, a na odżywkę wybrałem Plonvita. Ale to przy opryskach będziemy dokładnie, będę opisywał, co będzie stosowane i w jakiej dawce. Tego alkalina na chwasty będzie szło pół litry na 300 litrów. Ja myślę dać około 650-700 ml. Więc zobaczymy jeszcze dokładnie. Cały czas się zmienia w głowach plany, co robić, jak robić, żeby to miało ręce i nogi. Więc jak uważacie, co będzie sensowniejsze? Saletrzak czy mocznik? Liczę na komentarze i liczę na to, żeby jakąś pomoc od rolników, którzy też mnie oglądają, mam nadzieję, i na słabych glebach pszenżyto dożywiają. Nie wiadomo, są czasy jakie są, nie będę dawał wszystkiego, bo jest za dużo. Za dużo to kosztuje, nie wiadomo, czy gra jest warta świeczki i zobaczymy, czy to w ogóle będzie miało sens. A jak na razie pszenżyto wyszło, buja się. Dzisiaj mamy do słonka 20 stopni, więc ta wilgoć odparowała z tej ziemi, może nie aż przez 3 dni, ale no zobaczymy, wyciągnę jakieś, no już trzeci liść idzie. Dawno byłem na tej działce. Szczerze powiedziawszy, to nawet nie było czasu podjechać, zobaczyć.
Jak to się mówi, rolnik śpi, a jemu rośnie, no. Urwałem troszkę korzeni, ale ten jest akurat, jeszcze ma dwa listki. Ale tutaj już widzę, trzeci liść jest, więc podejrzewam, że w następnym tygodniu trzeba będzie już pryskać na chwasty, a w tym tygodniu, jutro myślę, może w środę bym chciał dać jeszcze jakiegoś azotu, mocznik albo saletrzak, no jak uważacie, proszę piszcie w komentarzach i myślę, że no coś trzeba rzucić, żeby to jeszcze trochę dosilić. Marchewka już schodzi, ta co była posiana 2 tygodnie temu i już się listki pojawiają. Także liczę na komentarze, miłego oglądania. Postaram się wrzucać więcej jakichś ciekawych filmów. I co? Do następnego. Strzałeczka, hej.